Przez całe życie mierzono cię metryką, która nie istnieje. Wmawiano ci, że inteligencja to I Q, stopnie, dyplomy, liczby zapisane w systemach, których nikt nigdy nie kwestionował. Mówiono ci, że jeśli będziesz wystarczająco mądry, świat się przed tobą otworzy. To było kłamstwo. Nie dlatego, że ktoś chciał cię skrzywdzić, tylko dlatego, że to kłamstwo było wygodne. Prawdziwa inteligencja nie ma nic wspólnego ze szkołą. Nie ma nic wspólnego z byciem błyskotliwym w rozmowie, ani z umiejętnością rozwiązywania testów. Prawdziwa inteligencja to sprawczość, to zdolność narzucania swojej woli rzeczywistości, zanim ona narzuci swoją wolę tobie. To narzędzie przetrwania, dźwignia, lever. I od tysięcy lat działa dokładnie tak samo, niezależnie od tego, jak bardzo cywilizacja próbuje ją przykryć papierem, certyfikatami i moralnymi historiami. Machiavelli to rozumiał. Nie jako filozof, nie jako moralista, ale jako diagnostyk świata takim, jakim on jest, a nie takim, jakim chcielibyśmy, żeby był. Podczas gdy większość ludzi była zajęta tym, by wyglądać na inteligentnych, nieliczni skupiali się na tym, by stać się skutecznymi. I to oni projektowali rzeczywistość, w której reszta musiała żyć. Istnieje hierarchia, ukryta drabina poznawcza, która decyduje o tym, kto prowadzi, a kto podąża, kto narzuca reguły gry, a kto tylko reaguje na bodźce. Siedem poziomów inteligencji, siedem stanów sprawczości. I ta hierarchia działa już teraz. Bez twojej zgody, bez twojej świadomości. Już zdecydowała, czy jesz, czy jesteś zjadany. Rozejrzyj się. Naprawdę się rozejrzyj. Wyjdź myślami na zatłoczoną ulicę w godzinach szczytu. Do metra. Do kolejki w sklepie. Spójrz na twarze. Co widzisz? Nie jednostki. Nie wolne umysły. Widzisz proces. Ruch. Reakcje na bodźce. Ludzi, którzy są przekonani, że dokonują wyborów, podczas gdy w rzeczywistości tylko odgrywają skrypty napisane przez kogoś innego. To jest pierwszy poziom inteligencji. Śpiący. Śpiący nie jest głupi. To ważne. Może mieć wysokie I Q. Może być lekarzem, prawnikiem, inżynierem. Może recytować klasyków albo pisać kod, ale funkcjonalnie jest nieobecny. Jego inteligencja jest reaktywna. On nie działa. On jest poruszany. Budzik dzwoni. Wstaje. Szef mówi, wykonuje. Wiadomości informują, wierzy. Reklama błyska, kupuje.
Jest nośnikiem cudzych idei, cudzych lęków i cudzych pragnień. Jeśli zapytasz go, dlaczego wierzy w to, w co wierzy, zacznie się rozpadać. Powtórzy nagłówek. Zacytuje opinię, którą słyszał wielokrotnie. Odwoła się do autorytetu, do większości, do normalności. Śpiący żyje w zewnętrznym locus kontroli. Wszystko, co go spotyka, jest czyjąś winą. Systemu, rządu, ekonomii, losu. On dryfuje w dół rzeki, której nigdy nie próbował nawigować. Najgłębszym lękiem śpiącego nie jest bycie w błędzie. Jego najgłębszym lękiem jest stanie samotnie. Dlatego obsesyjnie sprawdza, co myślą inni, zanim pozwoli sobie na własną myśl. Dlatego konsensus jest dla niego ważniejszy niż prawda. Wolność nie jest dla niego darem. Jest ciężarem. Gdybyś dał mu pełną autonomię, wpadłby w panikę. On potrzebuje mistrza. Potrzebuje struktury. Potrzebuje kogoś, kto powie mu, co jest dobre, a co złe. Machiavelli opisał ten typ ludzi bez sentymentu. Pisał o tych, którzy są tak prości i tak zależni od bieżących okoliczności, że ten, kto chce ich oszukać, zawsze znajdzie kogoś, kto pozwoli się oszukać. Śpiący to paliwo systemów budowanych przez wyższe poziomy inteligencji. Produkuje, konsumuje, a potem jest zastępowany. Jeśli jesteś na tym poziomie, prawdopodobnie nie oglądasz tego filmu. Algorytmy rzadko podają takie treści ludziom, którzy śpią spokojnie. Ale jeśli coś w tobie właśnie zaczyna się buntować, jeśli czujesz niepokój, poczucie, że twoje życie nie do końca należy do ciebie, to nie jest depresja. To moment, w którym znieczulenie przestaje działać. Kiedy śpiący się budzi, nie staje się mądry, staje się głośny. Wchodzi na drugi poziom. Poziom mimika. Mimik odkrył, że świat jest grą. Zrozumiał, że inteligencja jest walutą, która kupuje status, szacunek i moralną wyższość. Ale nie ma jeszcze własnego umysłu, więc kradnie cudze. Inteligencja na tym poziomie jest performansem, kostiumem. Mimik kolekcjonuje cytaty, poglądy, dyplomy i narracje tak, jak dziecko zbiera błyszczące kamienie. Musisz wiedzieć, że on jest inteligentny. Musisz to zobaczyć. To najbardziej zdradliwy poziom dla ego, bo mimik czuje się lepszy od śpiących. Patrzy na nich z pogardą. Myśli, że jest obudzony, ale on tylko śni inny sen.
Uwięziony w iluzji kompetencji, zna wystarczająco dużo, by czuć się ekspertem, ale zbyt mało, by dostrzec własną ignorancję. Gdy go zakwestionujesz, stanie się agresywny. Gdy poprosisz go o stworzenie czegoś od zera, spanikuje. On nie tworzy, on powiela. Machiavelli ostrzegał przed ludźmi, którzy mylą pozory cnoty z cnotą samą w sobie. Mimik wierzy, że jeśli brzmi jak myśliciel, to nim jest. Jeśli wygląda jak lider, to nim się staje. Ale to iluzja. Jego wartość jest całkowicie zależna od zewnętrznej walidacji, od aplauzu grupy, do której aspiruje. Jest papugą. Kolorową, głośną, zdolną do mowy, ale nie do myślenia. I właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa ciemność. Bo żeby pójść dalej, musisz przestać grać pod publikę. Musisz odwrócić wzrok od aplauzu i spojrzeć bezpośrednio na rzeczywistość taką, jaka jest. Kiedy to robisz, wchodzisz na trzeci poziom. Poziom kalkulatora. Lisa. Kalkulator jest pierwszym poziomem, na którym pojawia się prawdziwa sprawczość. To tutaj kończy się potrzeba bycia lubianym, a zaczyna potrzeba wygrywania. Kalkulator przestaje pytać, co jest słuszne, a zaczyna pytać, co działa. To jest lis Machiavellego, ten, który widzi pułapki. Ten, który rozumie, że świat nie jest zbiorem zasad moralnych, tylko zbiorem bodźców, interesów i lęków. Kalkulator patrzy na ludzi inaczej. Nie widzi w nich przyjaciół ani wrogów. Widzi zmienne. Zadaje sobie pytania, których wcześniej nie zadawał. Czego oni chcą? Czego się boją? Co mogę im dać, a co mogę im odebrać? Rozumie strukturę zachęt. Wie, że ludzie rzadko robią to, co mówią, że jest dla nich ważne. Robią to, co minimalizuje ból i maksymalizuje korzyść. Na tym poziomie inteligencja staje się zimna. Transakcyjna. Kalkulator nie pracuje ciężej niż inni. On porusza się lepiej. Wie, komu schlebiać, a kogo ignorować. Wie, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Wie, że prawo, moralność i normy społeczne są elastyczne i że naginają się zawsze w stronę tych, którzy potrafią je obsłużyć. To jest poziom wielu skutecznych ludzi. Przedsiębiorców, menedżerów, polityków, hustlerów. Ludzi, którzy wyszli z niczego i zbudowali coś konkretnego. Mają pieniądze, mają status, mają wpływ. Ale jeśli spojrzysz głębiej, zobaczysz coś jeszcze. Permanentne napięcie, paranoję, samotność. Bo kalkulator zakłada, że wszyscy inni są tacy jak on.
Projektuje własną przebiegłość na świat. Nikomu nie ufa. Każdą relację widzi jako potencjalne zagrożenie. Każdą rozmowę jako negocjację. I choć to czyni go skutecznym, jednocześnie czyni go więźniem. Jest tak zajęty graniem w grę, że zapomina, po co w ogóle gra. To jest sufit, na którym umiera większość świadomych ludzi. Są zbyt inteligentni, by być śpiącymi. Zbyt skuteczni, by być mimikami. Ale wciąż grają w systemie, którego nie zaprojektowali. Wygrywają, ale na cudzych zasadach. Reagują szybciej i lepiej, ale nadal reagują. I właśnie tutaj pojawia się bariera, której większość nigdy nie przekracza. Bo przejście wyżej nie wymaga więcej inteligencji. Wymaga odwagi, a konkretnie wymaga porzucenia wiary, że zasady cię ochronią. Kalkulator wciąż wierzy, że jeśli będzie wystarczająco sprytny, system go nagrodzi. Że reguły są czymś, co można obejść, ale nie czymś, co można zignorować. To złudzenie. Reguły nie istnieją po to, by cię chronić. Istnieją po to, by zarządzać masą. A jeśli chcesz wyjść ponad masę, musisz zaakceptować, że staniesz się wyjątkiem. To jest moment, w którym rodzi się lew. Operator nie tylko rozumie grę, on ją narzuca. Tam, gdzie lis się skrada, lew wychodzi na środek. Operator dodaje do kalkulacji jeden element, którego wcześniej brakowało. Wolę. Gotowość do konfliktu, do wzięcia odpowiedzialności, do podjęcia decyzji, których inni boją się dotknąć. Operator to poziom dowodzenia. To przywództwo w jego surowej formie. Ludzie podążają za nim nie dlatego, że ich manipuluje, ale dlatego, że wprowadza porządek w chaosie. Ma wizję i ma zdolność jej realizacji. Nie pyta o pozwolenie, działa i bierze na siebie konsekwencje. Machiavelli pisał, że lepiej być budzącym strach niż miłość, jeśli nie można być jednym i drugim. Operator to rozumie. Wie, że sympatia jest niestabilna, a respekt trwa. Jest gotów być nielubianym, jeśli oznacza to skuteczność. To jest poziom ludzi, którzy naprawdę pchają świat do przodu. Ale siła operatora jest jednocześnie jego słabością. Widoczność. Operator jest na froncie. Bierze kredyt za sukcesy i winę za porażki. Jego władza jest powiązana z jego obecnością, energią, zdrowiem.
Jeśli się potknie, wilki czekają. Jeśli okaże słabość, system go pożre. Operator jest zmęczony. Dźwiga ciężar decyzji, konfliktów i ambicji. Myśli, że jest królem, ale w rzeczywistości jest najwyżej opłacanym sługą, niewolnikiem własnej wizji. I jeśli zatrzyma się tutaj, spali się. Każde imperium oparte wyłącznie na sile w końcu upada. Dlatego następny poziom nie polega na większej sile. Polega na zniknięciu. Puppeteer zrozumiał coś, czego lew nie chciał zaakceptować. Bezpośrednia kontrola jest kosztowna. Rodzi opór, a opór wymaga ciągłego wydatku energii. Jeśli pchasz ludzi, będą pchać z powrotem. Jeśli im rozkazujesz, będą cię nienawidzić. Ale jeśli sprawisz, że sami będą chcieli tego, czego ty chcesz, posiadasz ich. To jest miękka władza. Wpływ. Narracja. Puppeteer nie stoi na podium. Stoi za nim. Nie wydaje rozkazów. Projektuje pragnienia i lęki. Rozumie, że ludzie nie są racjonalni. Są emocjonalni. Kierują nimi dwie siły. Pożądanie i strach. Puppeteer nie walczy z rzeczywistością. On ją uwodzi. Tworzy sytuacje, w których wynik jest nieunikniony, ale każdy ma poczucie, że dokonał wolnego wyboru. Operuje przez pośredników, przez struktury, przez innych ludzi. Jeśli coś się nie uda, jego nazwiska tam nie ma. Jeśli się uda, zbiera owoce. Zawsze z zachowaniem pozornej niewinności. Machiavelli pisał, że wszyscy widzą, kim wydajesz się być, ale niewielu doświadcza, kim jesteś naprawdę. Puppeteer żyje według tej zasady. Nie ma stałej tożsamości. Jest tym, kim musi być w danym momencie. Dla jednych sojusznikiem, dla innych mentorem, dla jeszcze innych niewidzialnym partnerem. Ale cena jest wysoka. Kiedy całe życie spędzasz w maskach, zapominasz, jak wygląda twoja twarz. Każda interakcja staje się operacją psychologiczną. Każdy człowiek narzędziem. Puppeteer jest potężny, ale jest też duchem. Chodzi po świecie, ale nie należy do niego. Jest zimny, oderwany, samotny. Wielu ludzi myśli, że to jest szczyt, że bycie niewidzialną ręką to ostateczna forma władzy. Ale to nieprawda, bo nawet Puppeteer wciąż gra w grę. Wciąż reaguje na planszę. Wciąż porusza pionkami, które ktoś inny stworzył. Prawdziwy mistrz nie gra w grę. Prawdziwy mistrz buduje kasyno. Architekt nie manipuluje ludźmi. Architekt projektuje środowiska. To jest zasadnicza różnica, której większość nigdy nie pojmuje. Puppeteer porusza pionkami, ale architekt projektuje planszę.
Rozumie, że ludzkie zachowanie nie jest kwestią charakteru ani moralności, tylko funkcją otoczenia. Jeśli chcesz, żeby ludzie poruszali się w określonym kierunku, nie musisz ich przekonywać ani zmuszać. Wystarczy, że zbudujesz korytarz. Architekt myśli systemowo, w kategoriach drugiego, trzeciego i czwartego rzędu konsekwencji. Nie interesują go pojedyncze zwycięstwa ani porażki. Interesuje go struktura, która sprawia, że pewne wyniki stają się nieuniknione. Projektuje ideologie, rynki, algorytmy, instytucje. Tworzy warunki, w których wszyscy inni, od śpiących po pupetierów, zaczynają walczyć o zasoby według reguł, które on ustalił. Podczas gdy lis próbuje ukraść winogrono, lew walczy o całą kiść, a poptir przekonuje kogoś, by mu ją oddał. Architekt posiada winnicę. Nie interesuje go, kto wygra bieżący konflikt. Zarabia na samym istnieniu konfliktu. Tak działają platformy, systemy finansowe, narracje społeczne. Architekt nie musi być widoczny. Jego nazwisko rzadko pojawia się w podręcznikach, ale to on decyduje, jakie gry będą w ogóle rozgrywane. To jest inteligencja cywilizacyjna. Zdolność myślenia w dekadach, a nie kwartałach. Wymaga porzucenia potrzeby osobistej chwały. Wymaga fascynacji strukturą samą w sobie. Architekt studiuje historię, psychologię, ekonomię, biologię i fizykę nie po to, by błyszczeć wiedzą, ale po to, by widzieć wzorce. Kod pod powierzchnią chaosu. Tacy ludzie są skrajnie rzadcy, może jeden na milion. To nie są królowie, którzy wygrywali wojny. To są ci, którzy zaprojektowali warunki, w których wojny stały się konieczne. Ale nawet architekt nie jest wolny, bo architekt wciąż jest przywiązany do swojego dzieła. Wciąż mu zależy. Jeśli system się zawali, on cierpi. Ego, choć rozproszone, nadal istnieje. Istnieje jeszcze jeden poziom. Ostatni. Najmniej ludzki. Pustka. Na tym poziomie inteligencja nie polega na dodawaniu czegokolwiek. Polega na odejmowaniu, na całkowitym odpuszczeniu przywiązań. Pustka nie jest nihilizmem. Nihilizm to rozpacz. Pustka to transcendencja. To stan absolutnej wewnętrznej suwerenności. Braku potrzeby bycia kimkolwiek. Człowiek na tym poziomie nie ma pragnień, które można wykorzystać. Nie ma strachu, którym można nim manipulować. Nie ma ego, które można połechtać. Nie da się go przekupić, bo niczego nie chce. Nie da się go zastraszyć, bo nie boi się straty.
Jest niewidzialny dla systemu, ponieważ system działa wyłącznie na dźwigniach emocjonalnych. Machiavelli pisał o fortunie, chaosie, losie, nieprzewidywalności świata. Mówił, że połowa naszego życia jest rządzona przez fortunę, a druga połowa przez wolę. Pustka nie walczy z fortuną. On się z nią synchronizuje. Nie próbuje kontrolować prądu. Staje się prądem. Działa z absolutną precyzją, robiąc dokładnie to, co konieczne. Ani więcej, ani mniej. W filozofii Wschodu nazwano by to Tao. W stoicyzmie mędrcem. W języku brutalnej psychologii ostatecznym drapieżnikiem. Bo jeśli spotkasz człowieka na tym poziomie, jesteś bezbronny. Nie możesz go odczytać. Nie możesz go przewidzieć. On tylko odbija to, co wnosisz. Jest lustrem. Jeśli patrzysz w pustkę, widzisz wyłącznie siebie. Pustka może zejść na poziom lwa i poprowadzić armię. Może stać się lisem w negocjacjach. Może zaprojektować system jak architekt, ale on tam nie mieszka. To są narzędzia, nie tożsamości. Jego prawdziwa siedziba jest wewnątrz, twierdza bez drzwi. I to jest ostateczna wolność. Wolność od potrzeby bycia kimś. Paradoksalnie, to właśnie tutaj rodzi się największa władza. Bo człowiek, który niczego nie potrzebuje, kontroluje wszystko. Teraz lustro jest przed tobą. Gdzie jesteś? I nie pytaj, gdzie chciałbyś być. To bez znaczenia. Pytanie brzmi, gdzie faktycznie operujesz większość czasu? Większość ludzi oscyluje między drugim a trzecim poziomem. Są wystarczająco świadomi, by wiedzieć, że gra istnieje, ale wciąż szukają walidacji. Albo są skuteczni, ale uwięzieni w transakcji. Kłamstwo, które mówisz sobie na ten temat, jest najdroższym kłamstwem w twoim życiu. Bo dopóki je podtrzymujesz, nie możesz się ruszyć. System jest zaprojektowany tak, by utrzymać cię nisko. Szkoła produkuje śpiących. Uniwersytety produkują mimików. Korporacje produkują kalkulatorów. Operatorzy są wypalani. Papetierzy znikają. Architekci są rzadkością. A pustka, pustka jest zagrożeniem. Bo system nie boi się inteligentnych ludzi. Boi się ludzi, których nie może przewidzieć ani kupić. Dlatego jeśli chcesz się wspinać, musisz iść wbrew całemu swojemu biologicznemu i społecznemu programowaniu.
Musisz zabić w sobie potrzebę bycia lubianym. Zabić potrzebę bezpieczeństwa. Przestać mylić bycie dobrym z byciem skutecznym. Nie wspinasz się, dodając wiedzę. Wspinasz się, usuwając iluzję. Z poziomu śpiącego wychodzisz, gdy zaczynasz kwestionować. Z mimika, gdy przestajesz występować. Z kalkulatora, gdy bierzesz odpowiedzialność. Z operatora, gdy uczysz się subtelności. Z puppeteera, gdy zaczynasz myśleć systemowo. Z architekta, gdy puszczasz wszystko. To jest długa droga. Zimna droga. Większość zawraca, bo w środku stada jest ciepło. Na górze jest samotnie, ale widok jest inny. Kiedy patrzysz w dół, widzisz, że całe napięcie, cały dramat, cała polityka i chaos były tylko grą. Grą, w którą nie musisz już grać. Możesz po prostu patrzeć. A w tym patrzeniu pojawia się jedyna władza, która naprawdę ma znaczenie. Władza nad sobą. Tego nie da się powiedzieć wszystkiego publicznie. Nie dlatego, że to tajemnica, tylko dlatego, że większość ludzi nie chce tego słyszeć. A algorytmy nie promują treści, które rozbijają fundamenty. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już pękło. Subskrybuj, jeśli chcesz iść dalej. Ale jeśli chcesz wejść głębiej, tam, gdzie nie ma filtrów, nie ma łagodzenia i nie ma masek, wiesz, gdzie szukać. Większość nie pójdzie. I o to chodzi.